A ja wiem i będę wiem,
Proszę pana, tu się nie pali!
Paliłem dziesięć lat, grubo ponad. Paliłem takie, jakie dawali. Osoba, która pali, nie czuje tego, że śmierdzi. Czuje, że to trochę daje. Po skończeniu papierosa chcesz kolejnego. Silnie uzależniająca substancja. Jakie to uczucie? Przede wszystkim paskudne, jeśli robisz to pierwszy raz. Działa na zasadzie przyzwyczajenia. Czy pracujesz, akurat robisz zakupy, chcesz wyjść szybko na szluga. Im dłuższe te papierosy, tym więcej luzu później będziesz miał. I po godzince zazwyczaj pojawia się już żona. Żebym zapalił. Ceremonia. Masz kawkę z swoim mleczkiem. Kawa i papieros to są dwa bratanki. Każdy palacz zna tą mantrę. Pierwszy papierosek jest najlepszy. Smakuje lepiej niż wszystko inne na świecie. Nie! Ja chcę sobie usiąść po wstaniu, zrelaksować się, papieroska, kaweczka. No co, przedłużyć jeszcze tą chwilę błogą, chwilę zadumy. Siadasz na kibelku z papieroskiem. Każdy to zna, palacz. No nie ma nic lepszego. Silny nałóg i nawyk zarazem. Otwierasz paczkę, otwieranie, to wszystko się w mózgu utrwala. Wyjmujesz tego papierosa. Nawet go czasami wąchasz, czy tytoń jest dobrej jakości. Najbardziej palacz chyba uwielbia ten dym. Gdy oducza się palić, brakuje mu tej chmury. W robocie, ty chodź na fajkę wyskoczymy. I ci, co nie palą, mówią, kurczę, oni znowu na fajkę idą, a my tu zapieprzamy. Silny tak nawyk. Potrzebowałeś zapalniczek i to dużo, bo siadały. Musiałeś mieć rezerwowe zapałki. Nie miałem energii, non stop mnie głowa bolała. I wchodziłem częściej spać. I ciągle przychodziłem przymulony i nie, nie mogłem logicznie myśleć. To były najgorsze następstwa. No już nie mówię, że śmierdziałem i tak dalej, bo nie czułem wtedy tak. Samych minusów jest mnóstwo. Jest bardzo ciężko rzucić, e, trzeba mieć odpowiedni trik na to. Pierwszy tydzień od rzucenia palenia jest najgorszy. Jeśli przeżyjesz tydzień, to jesteś już w połowie drogi. Drugi tydzień jest dosyć ciężki, trzeci już jest łatwiejszy, a czwarty jest najłatwiejszy, bo ten jesteś wolny. On ma taką właściwość, że też się kumuluje w twoim ciele z każdą tabletką. Czyli pierwszy dzień nie działa tak dobrze, natomiast im dłużej w twoim ciele on jest, tym mocniej działa. Ma takie właściwości, że wypiera nikotynę. Niemcy zawładnęli ciałem.
Tak? No ale przychodzi nagle Rosja. Oni się zaczynają tłuc. Niemcy z Ruskami. <laughs> Zawsze na naszym terytorium niestety. To ci wyjaśnimy później ci w kolejnym materiale. Gdzie są zniszczenia? W Warszawie, są w Ciechocinku. Ta nikotyna pomału jest wypierana. Tak działa ten lek. Wyjście nikotyny zajmuje ci miesiąc czasu. Uważajcie, jeśli chcecie rzucić palenie za pomocą plastrów, tabletek do żucia, takich tego typu wymysłów. Bo praktycznie przedłużasz swoje cierpienie, bo plastry to jest też dawka nikotyny. Czyli nie palisz, ale jesteś pod wpływem nikotyny cały czas. Oduczasz się tylko samego nawyku i dymku, non stop jesteś rozdrażniony. Nie nałożysz plastra, zaczynasz się cały trząść. Nawet nie wiesz, co ci się dzieje. Tak się, tak się telepiesz. Jak nie ma, skończyłeś, to bierzesz papieroska od kogokolwiek to przejdzie.
Jak się czujesz? Już przestałeś palić.
Cudownie. Człowiek uzależniony od palenia nie widzi bez tego życia, ale też nie widzi życia, które jest bez palenia. Nie ma pojęcia, jak to jest nie palić. Silny nawyk powstał. I stąd pochodzi już takie poddanie się, rzucenie wioseł. Ja już mówię, nie walczę z tym, dalej sobie będę palił, najwyżej padnę. Wszystko mi jedno. Dlatego ludzie więcej jedzą, bo im wszystko smakuje. Masz dłuższy dzień, nie jesteś taki śpiący, jesteś bardzo energiczny. Wiele osób, które rzuciło palenie na twarzy, wyglądają dużo młodziej. Nie zabija ich ten ciągły dym szkodliwy. Życie bez papierosa jest po prostu niesamowite. Będąc na papieroskach masz płytki oddech, szybko łapiesz zadyszki, nie pobiegniesz, nie pójdziesz po schodach, bo nie możesz złapać powietrza. I po rzuceniu papierosów zaczynasz nowy styl życia. Jak chodzenie na siłownię, jeżdżenie na rowerze, jak całowanie się nawet. To są tylko przykłady, a samych plusów jest dużo, dużo więcej. Coś miałem ważnego powiedzieć. To trzy, trzy rzeczy, nie?
Jak się nazywa ten Niemiec, co wszystko chowa?
Jaki?
Alzheimer.
<laughs> No i z tymi papieroskami.
No.
Ogromne ilość pieniędzy pochłaniają. Ogromne. Pić mi się chce. Ten ból głowy w brzuchu, żołądku, w przewodzie pokarmowym się powiększa. Do takiego stopnia, że już po którymś tam z rzędu papierosie chcesz tu się położyć, zasnąć. Drzemka była jedynym ratunkiem. Wstawałem i powtarzałem cały zabieg od początku, czyli po trzech, czterech godzinach znowu byłem zmęczony.
Czyli identycznie jak ćpun heroinowy.
Nie wiem, jak ćpun heroinowy robi, ale jeśli ty tak mówisz, to...
Ale załóżmy, że tak jest.
<laughs> Silny.
<laughs> Wstajesz później po tej drzemce, po dwóch godzinach i szukasz znowu szluga.
Mhm. Pierwsze co, no, zazwyczaj.
No właśnie.
Nawet nie woda, nawet nie kawa, a papieros. Wahania nastrojów są okropne, jak nie palisz. Musisz mieć papierosy zawsze, nie? Bo wiesz, że wtedy jesteś spokojniejszy. Jeśli boli was głowa, jesteście ciągle senni, chcecie rzucić, kategorycznie mówisz do siebie: ja nie palę. Okej? Ja nie palę. Ja nie palę. Zapal, zapal. W końcu ci puka w głowę, a ty mówisz, ja nie palę. Ja nie palę. Mów kategorycznie, że ja nie palę. Masz się za każdym razem postawić. Ja nie palę.
No tak, bo ja mam pytanie.
No.
Ale przy piciu na przykład jest Sylwester i wszyscy palą, co ja mam zrobić?
Zapierdol se dymka. <laughs> Se kurwa nie żałuj. Raz się żyje.
Nie, nie.
Nie, nie, żartuję oczywiście. Nie, nie pal tego szajsu, nie będzie cię głowa boleć. Pójdziesz spać, to wszyscy będą się bawić. Nie pal, możesz wywijać, tańcz.
dwanaście groszy.
Nie będziesz miał siły tańczyć, bo zadyszka, a tak, a dziewczyny cię ładnie wykręcą. <laughs> W tańcu. Pod niebiosa cię wyniosą. Aniołki nasze kochane. No i tyle. Chcecie rzucić palenie, macie być stanowczy. Ja nie palę, k***wa mać i tyle. Daj papieroska se zapierdol.
No, no, będziemy
Chodź, idziemy zapalić. Chodź, gadać mi się chce, tylko się nagadałem, bo już rak się odzywa. Nie wiem, jak długo wytrzymam w tym sekretnym paleniu.
O kwiatach i o słońcu.